Cześć, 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 z tej strony Państwu, witam po raz kolejny na moim kanale i po raz kolejny w serii Marvelowskiej. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś, co mówiłem Wam, że będzie coraz częściej w tej serii, coś, co zrobiliśmy już z Doktorem Doomem, a mianowicie opowiem Wam dzisiaj historię Werewolf by Nighta, Jacka Russella. Jako że za niedługo jest Halloween, a Werewolf by Night jest taką dosyć właśnie taki trochę monsterversum w Marvelu, to postaram się Wam od-, zrobić taką króciutką historię postaci właśnie Jacka Russella, Werewolf by Nighta. Dobra, więc co? Myślę, że wstępik idealny. Widzę, że mi jakaś biedronka chodzi po ścianie, więc zrobię sobie szybkie cięcie. Wy zobaczcie intro, a ja w tym czasie się tej biedronki pozbędę. Dobra, więc co? Puszczamy intro i zachęcam Was do oglądania. Ok, widzę, więc tak. Kim jest Werewolf by Night? Jack Russell, używający imienia Jack Russell, jest wilkołakiem, który, sobie, który zadebiutował w komiksie Marvel Spotlight numer drugi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Ale może najpierw prześledźmy sobie trochę, jak konkretnie, kto był, jak konkretnie pojawiły się wilkołaki w Marvelu, kto był takim pierwszym wilkołakiem w komiksach Marvela. Klątwa likantropii przekazywana jest rodzinie od pokoleń. Pierwszym wilkołakiem w tej rodzinie był Grigory, którego żonę uwięził Dracula. Grigory pokonał władcę wampirów, jednak sam został przy tym ugryziony przez Lidię, która była likantropem. No i taki to jest w sumie krótki, mm, krótkie streszczenie historii wilkołaków. Tak, w sumie wiem, nikt nie pytał, ale no jest to dosyć ciekawe. Teraz skupmy się na historii samego Jacka Russella. Jack potrafi zmieniać się w wilkołaka, wpatrując się w księżyc, zachowując przy tym swoją inteligencję. Zyskuje również cały zestaw mocy, jak na przykład zwiększona siła, refleks, wyostrzone zmysły oraz ostre kły i pazury. Jednak gdy słońce jest w pełni, zmienia się w dziką formę wilkołaka, nad którą zupełnie nie panuje. Jego słabością jest magia i srebro. Swoje moce wykorzystuje do walki ze złem, często jednocząc siły z innymi superbohaterami Marvela, czyli jest takim trochę antybohaterem, trochę jak Venom i choćby Moon Knight. Jednoczy siły z innymi superbohaterami, superbohaterami Marvela, takimi jak choćby Iron Man, właśnie Moon Knight, Doctor Strange czy Morbius. Yy, miał, by, był również członkiem grupy Midnight Sons oraz Legion Potworów. No i w sumie to jest taka krótka, krótkie omówienie postaci Jacka Russella, jako że właśnie ostatnio był filmik, taki w sumie Trochę dłuższy, taki krótkometrażowy filmik na Disney Plusie o właśnie Jacku Russellu. Taka jego krótka historia w M C U, gdzie w sumie zadebiutował Man Thing, co mnie bardzo cieszy, bo uwielbiam tę, tą postać. To postanowiłem zrobić właśnie taką, takie omówienie jego postaci, jako że też za niedługo Halloween, a na razie to, co zamówiłem z LEGO, mi jeszcze w sumie nie przyszło i nie zapowiada się, by przyszło wtedy, kiedy chcę, by przyszło, to postanowiłem zrobić taki filmik właśnie z serii Marvelowskiej. No i co, w sumie to było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Napiszcie, co będziecie robić w Halloween. Szczęśliwego tygodnia, szczęśliwego Halloween i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zachęcam Was bardzo do zasubskrybowania kanału oraz zrobienia łapeczki w górę i pisania różnych ciekawych, miłych komentarzy. Trzymajcie się i bye.